Z Ewangelii według świętego Jana. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Niebo jako dom. Jezus Chrystus wie, że dom to jest nasza najbardziej pierwotna i oczywista potrzeba. Że ten, kto ma dom, czuje się bezpiecznie. Ten, kto ma dom, czuje się szczęśliwie. Ten, kto ma dom, ma dokąd wrócić i ma skąd wyruszyć na podbój świata. Ten, kto ma dom, ma wszystko, czego potrzebuje, żeby się zintegrować jako osoba, żeby być osobą. Bo dom, tak twierdzi bardzo wielu ludzi, jest tam, gdzie są ci, których kochasz. A kochanie kogoś i bycie przez kogoś kochanym to jest właśnie pełnia szczęścia. Kiedy więc Jezus opowiada nam o niebie, to mówi o domu i to nie jest żadna metafora, żaden obraz. To jest po prostu przekazanie rzeczywistości. Niebo to jest miejsce, w którym Bóg, Ojciec, na nas oczekuje. I to oczekiwanie na nas powoduje, że Bóg troszczy się o to, byśmy mieli gdzie z Nim zamieszkać. Przygotował nam dom. Będziemy po śmierci w niebie, będziemy osobami i jako osoby będziemy mieli tą szansę, by zintegrować się z innymi braćmi i siostrami w domu naszego Ojca. Czy to nie piękne? Do zobaczenia jutro.